Szanowni panowie redaktorzy, drodzy widzowie, radiosłuchacze, spotkaliśmy się dzisiaj tutaj we Wschowie, ani zaprezentować działający na terenie powiatu wschowskiego Społeczny Komitet Poparcia na prezydenta Andrzeja Dudy. Jest to komitet składający się z kilkunastu osób, liderów swoich środowisk, którzy postanowili publicznie wyrazić swoje poparcie prezydentowi Andrzejowi Dudzie, pokazać, że jego program jest najlepszy dla Polski i Polaków, ale również podziękować za jego dotychczasowe działania, których efektem jest wzrost zamożności Polaków. Pamiętamy, najniższa krajowa w dwa tysiące piętnastym roku wynosiła tysiąc siedemset złotych około, dzisiaj to jest dwa tysiące sześćset złotych. Wiele programów społecznych, pięćset plus, Dobry Start, trzynasta emerytura, wiele innych programów. Najniższa od początku transformacji stopa bezrobocia, jedna z najlepszych w Europie dynamika wzrostu produktu krajowego brutto, mimo że straszono, że finanse publiczne się rozsypią po wdrożeniu programów społecznych. Uszczelnienie systemu podatkowego, dzięki temu uszczelnieniu można było sfinansować programy społeczne. To musimy wszyscy powtarzać. To dzięki doskonałej współpracy te reformy można było wdrożyć. Gwarantem utrzymania i kontynuowania tych działań dla Polski i Polaków jest Andrzej Duda. O tym doskonale wiedzą i chcą to publicznie wyrazić członkowie działającego na terenie powiatu wschowskiego Społecznego Komitetu Poparcia na prezydenta Andrzeja Dudę. Pozwólcie, że ich przedstawię. Nieobecny na dzisiejszym spotkaniu, ale mocno angażujący się w działanie komitetu poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Marek Ast. Pan doktor Stefan Olszewski, znany w powiecie wschowskim i w powiecie leszczyńskim lekarz. Jest z nami Henryk Siodmiok, doktor nauk ekonomicznych, wieloletni prezes grupy Atlas, lidera produkcji chemii budowlanej, ekspert Centrum Idema Adama Smitha. Aktualnie zarządza wschowską spółką produkującą specjalistyczne zabudowy samochodów ciężarowych. Jest z nami Wojtek Krygiel, radny wielu kadencji Rady Miejskiej, do niedawna prezes Koła Łowieckiego Ryś tutaj we Wschowie, emerytowany ratownik górniczy. Wojtek, fajnie, że jesteś z nami. Jest z nami prezes jednej z największych na terenie powiatu wschowskiego spółki działającej w branży rolnej, pan Jan Pabierowski. Jest pani dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej we Wschowie, Krystyna Turowska. Jest z nami pan dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy, społecznik, działacz, samorządowiec. Panie dyrektorze, cieszymy się, że jesteś z nami. Z dumą informuję, że również jestem członkiem Społecznego Komitetu Poparcia na prezydenta Andrzeja Dudy. Kilkunastoletnie doświadczenie w samorządzie podpowiada mi, że nie ma dla takich powiatów jak Polska lepszej alternatywy niż pan prezes Andrzej Duda.
Szanowni Państwo, programy realizowane przez pana prezydenta przy współudziale z rządem, Fundusz Dróg Samorządowych, to jest naprawdę milowy krok w rozwoju takich miejscowości jak nasze. Fundusz Dróg Samorządowych to jest sześć miliardów złotych w roku ubiegłym, cztery i pół miliarda w roku bieżącym. Przypomnijmy, że za rządów Platformy Obywatelskiej to było około sześćset milionów. My samorządowcy wiemy, jak trudno było wtedy te pieniądze pozyskać. Teraz te pieniądze są na wyciągnięcie ręki. Pan prezes realizuje następne programy, Fundusz Inwestycji Lokalnych, gdzie takim jednostkom jak nasza pomoże pozyskać środki na wkład własny na tych inwestycji. Uważamy, że najlepszą ofertą dla takich powiatów jak nasz jest kandydat Andrzej Duda. Pozwólcie, że oddam głos członkom naszemu komitetu, oddam głos przewodniczącemu komitetu, panu Janowi Papierowskiemu.
Szanowni Państwo, jak widzicie po przedstawieniu tutaj składu tego komitetu, nasz komitet poparcia składa się nie tylko z członków partii, jakby się wydawało, że oni najbardziej popierają kandydaturę Andrzeja Dudy, ale są też sympatycy i ludzie, którzy widzą bardzo dobrą kadencję, pełnienia kadencji przez Andrzeja Dudę. Chciałbym nadmienić jeszcze, że w naszym komitecie społecznym jest też pan Klaudiusz Balcerza, który miał być tutaj na naszym spotkaniu, ale ze względów osobistych nie mógł być tutaj na tym spotkaniu. Jest także przedstawiciel Akcji Katolickiej Przedsiębiorstwa, pan Koźniacki. Także można by wymienić jeszcze wiele innych osób, które popierają kandydaturę Andrzeja Dudę. A tak jednym zdaniem, bo tutaj już pan starosta przedstawił tutaj osiągnięcia kandydatury Andrzeja Dudy. Dlaczego ja popieram Andrzeja Dudę? Dlatego, że podczas kampanii wyborczej przed pięciu laty był tutaj u nas we Wschowie przed ratuszem i obiecał pewne zadania. I mogę stwierdzić, że zdecydowana większość tych zadań, obietnic, które były e, e, zaproponowane tutaj przed naszym ratuszem, zostały spełnione, czyli można powiedzieć krótko, jest to prezydent, który dotrzymuje, dotrzymuje słowa. I dlatego uważam, że Polsce jest potrzebny taki prezydent, który raz, że sprawdził się, wiemy na co go stać, a to, co jest najważniejsze, że te obietnice, które proponuje, będą dotrzymane. Dlatego e, będę głosował wraz z moją rodziną i wszystkimi znajomymi na, e, za panem Andrzejem Dudą, e, naszym prezydentem.
Dziękujemy, panie przewodniczący. Strategia pana prezydenta to jest strategia rozwijania Polski powiatowej, zrównoważonego rozwoju. Pamiętamy, jak to było za czasów Platformy Obywatelskiej, gdzie była to strategia, mówiąc kolokwialnie, zwijania Polski powiatowej. My pamiętamy, jak likwidowano linie kolejowe, jak zamykano posterunki policji, likwidowano przejazdy autobusowe. Wtedy była strategia rozwijania wielkich aglomeracji, a te aglomeracje miały promieniować na otoczenie. Szanowni Państwo, ciężko uwierzyć, żeby Wrocław, Poznań, oddalone sto kilometrów od powiatu wschowskiego, promieniowały na nasze otoczenie. Dla nas strategia pana prezydenta rozwijania Polski powiatowej naprawdę jest optymalna. Szanowni Państwo, oddam głos teraz innemu członkowi naszego komitetu, prezesowi Henrykowi Siedniakowi.
Dzień dobry Państwu. Oczywiście publicznie deklaruję, że będę głosować za, na, za kandydaturę pana Andrzeja, prezydenta Andrzeja Dudy. Nie tylko ja, ale także moja rodzina. Dlatego, że zależy nam na tym, żeby Polska pozostała Polską, czyli opartą na wartościach chrześcijańskich, na polskiej tradycji, żeby była podmiotowa w swoim regionie. Wiele padło danych, informacji o tym, ile rzeczy się dobrych zdarzyło. Ja przytoczę dodatkowe. Na zbrojenia się w tej chwili wydaje dwukrotnie więcej niż, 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 niż w dwa tysiące piętnastym roku. Wtedy wydawało się dwadzieścia osiem miliardów, w tej chwili się wydaje pięćdziesiąt miliardów. Odbudowa armii polskiej i odbudowa polskiego przemysłu zbrojeniowego są kluczowe dla, dla zachowania nasze, naszej suwerenności. Ale ta suwerenność to nie tylko granice, ale także te granice sumienia. Nie możemy przyjąć tej ideologii, która nam jest obca, która jest sprzeczna z naszym, z naszym, z naszą wiarą i, e, i z naszymi przekonaniami oraz naszym wychowaniem i tradycjami. Dlatego pan Andrzej Duda gwarantuje to, aby Polska pozostała Polską. I na takim mi zależy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie prezesie. Oddam teraz mikrofon dyrektorowi Powiatowego Urzędu Pracy we Wschowie, znanemu samorządowcowi Andrzejowi Nowickiemu. Panie dyrektorze, bardzo proszę.
Panie starosto, szanowni państwo, ja powiem krótko i lokalnie. Zmiana, która nastąpiła podczas ostatnich rządów i Zjednoczonej Prawicy i prezydentury Andrzeja Dudy, trafiła bezpośrednio na ta, do takich miejsc, jak jesteśmy tutaj. Do małych miejscowości, do niezamożnych okolic, wsi i miast. I bardzo życzyłbym sobie, aby ta zmiana była kontynuowana i te procesy trwały.
Pani minister Rafalska, pochodząca ze Wschowy, zapoczątkowała wraz z grupą polityków nową politykę społeczną i socjalną. Zaowocowało to wielkim spadkiem bezrobocia i wzrostem zamożności wśród osób często wykluczonych społecznie, a często mniej zaradnych życiowo. I myślę, że to widać również u nas, że to miało sens i dalej ma sens takie działanie. I mam nadzieję, że prezydent, który zacznie nową kadencję, będzie kontynuował te zmiany, te tendencje i tą dobrą robotę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie dyrektorze. Na zakończenie dzisiejszej konferencji prasowej głos oddam pani dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej we Wschowie, pani Krystynie Turowskiej. Bardzo proszę.
Nasza inicjatywa jest odpowiedzią na bardzo brudną i pełną hejtu kampanię skierowaną przeciwko prezydentowi Andrzejowi Dudzie, dlatego chcieliśmy go wesprzeć naszą inicjatywą. A ja szczególnie chciałabym podkreślić wagę polityki historycznej, którą prezydent prowadził przez pięć lat i która ma niezwykle istotne znaczenie dla wychowania młodego pokolenia. Dlatego popieramy prezydenta Andrzeja Dudę i chcemy kontynuacji tej prezydentury.
Dziękujemy bardzo, dziękuję wszystkim za obecność. Dziękuję.